E, dobrze, nie trzeba przedstawiać, ale przedstawmy. Jest tutaj dużo e, bardzo znanych osób. Są z nami mistrzowie świata, olimpijscy, e, w skokach, w pchnięciach kulą, może nawet jest prezydent, ale są z nami najświeższe, świeżutkie, upieczone mistrzynie Polski w piłce siatkowej Jagoda Gruszczyńska i Ola Wachowicz.
Bardzo.
Witam was, dziewczyny.
Cześć.
Cześć.
E, tak się odpoczywa od siatkówki?
No oczywiście, że tak długo nie wytrzymałyśmy, jeden dzień nam wystarczył i przyjechałyśmy.
Nigdy za mało siatkówki.
E, Ola, e, co Jagoda tutaj robi, to ja wiem, kto jej kazał, a ty co tu robisz?
No ja tam, gdzie Jagoda jestem, papuszki nierozłączki.
Ale macie koniec sezonu, czy jeszcze coś gdzieś jedziecie grać?
Jeszcze jedziemy grać, gramy za tydzień King of the Court w Utrechcie, finał europejski.
Queen of the Court.
Queen of the Court, my tak. Także polecamy gorąco ten turniej.
E, dobrze, wynik znamy? Jaki będzie?
Nie znamy, my tu się dobrze bawimy. Wynik jest mało istotny dla nas.
Dziewczyny się bardzo dobrze bawią, nie będę mówił, co mają za plecami. Dziewczyny, ja życzę wam samych sukcesów, żebyście były oprócz mistrzy, mistrzyniami Polski, którymi już jesteście, Queen of the Court. Niech cała Europa zna Jagodę i Olę. Kibicujcie naszym i dziękuję bardzo za szybki wywiad.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.